Zbudowałem domek na drzewie w naszym państwie na Boost MC Minecraft. Zostawcie łapkę w górę i przycisk z dzwoneczkiem. Lecimy po 350 subów, brakuje nam też dwóch. I moim zdaniem wyszedł na serio dobrze, więc zachęcam was do oglądania do końca. Bez przedłużania zapraszam do filmu. Yo, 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 chciałbym was jeszcze zaprosić na mojego Discorda. Link w opisie i też na Instagrama, gdzie wrzucam różne po prostu zdjęcia. I dobra, tak na serio, bez przedłużania zapraszam do filmu. A więc jesteśmy już w naszym państwie na Boost MC. Jako tako mamy tutaj przygotowane jeszcze drzewko. I tutaj ma powstać domek na drzewie. Musimy na pewno zebrać liście i ponaprawiać, bo tutaj była lekka bójka. Leciuteńka. <clears throat> Tutaj z dwóch stron jako tako wejście mamy. Tylko jeszcze te liście trzeba uzupełnić. Więc tym się na razie zajmiemy. I ops, tam gdzieś pójdziemy tam powycinać, więc widzimy się, kiedy to już się stanie. A więc mamy już dwa staki po minucie w zasadzie. Więc idziemy sobie na nasze drzewko. I nie za ładnie ono nie wygląda, więc na pewno będziemy musieli je upiększyć. Jakkolwiek to nie brzmi. Okej. Mamy taki teren. Na pewno tutaj musimy ponaprawiać wszystko. Bo mamy, nam bardzo wysokie drzewo urosło na live'ie. Jak zasadziliśmy. Więc powinno to wystarczyć. Kurwa. Bo mam kontuzję, więc nie mogę za bardzo nic innego robić niż po prostu siedzieć. Kurna, nie. Zapomniałam, że te rzeczy takie szybkie są. Opa, opa, opa. I tutaj już tak. Tak, tak. Tak. Tak, tak. Opa, opa, opa. Nie, dobra. Opa, opa, opa. Tutaj bym jeszcze trochę pociągnął.
Opa. Opa. Opa, opa. O tak. Chyba jest git. Tutaj mamy taki ten. Więc najpierw tutaj sobie zrobimy. Nie mam umiejętności do robienia domków. No ale kto powiedział, że nie umiem zrobić, no. Dobra. Mamy takie coś. Teraz weźmiemy sobie drewno. Tutaj tak, tak, tak. I raz, dwa, trzy, cztery. Rojec. Raz, dwa, trzy, cztery. Na równi są? Nie. A teraz? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Nie, byli na równi, tylko po prostu jestem ujemny. Dawaj mi to drewno, dawaj, dawaj, dawaj. O Jezus Maria. Czy teraz są? Raz, dwa, raz, dwa są, dobra. Jeszcze tutaj za tym musimy to zrobić. Nie, nie, nie. Niżej. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj. O, dokładnie tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy prowizoryczne filary. Na razie jest spoko, moim zdaniem. I tutaj takie połączenie i taki daszek, dobra. To ja idę jeszcze sobie zbierać drewno, więc się żegnam. 33 powinno nam wystarczyć i rzuca się to w oczy. Moim zdaniem się bardziej rzuca. Ale najpierw musimy sobie tutaj połączyć te o tak, o tak.
Tutaj takie. Opa. Chyba lepiej będzie o tak. Jako tako jest git. Później oczywiście będziemy to z każdym odcinkiem poprawiać wyglądowo, ale... Dobra. Mamy tak. Skraftować. Dobra. Chyba najpierw przerobimy sobie wszystko na drewno. Opa. Tylko to jedno zmienimy. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Najwyżej będą lekkie poprawki. Mam nadzieję, że fajnie to wyjdzie, bo nie powiem, że w głowie wyglądało to fajnie, ale czy tak będzie na żywo, to się okaże. Najpierw takie coś tutaj naokoło. Okej. Nie, dobra, połączyło się pierwsze. I tutaj już się blokujemy. To szybko. <clears throat> Od tego zaczniemy już w sumie, bo czemu by nie? Na pewno nie będzie to równe, więc nie będzie z tego taki fajny kwadrat. Dobra, tak, tak. Obawiam się, że te jednak nie wystarczy tyle, bo zostało nam 14, a jeszcze kilka tego. Więc sobie pójdziemy jeszcze tam. Dobra, tak, tak. Dobra, źle tutaj.
Opa. To niszczymy.
Halo?
I to.
No.
Tutaj musimy je położyć.
No.
A jeszcze tutaj.
Mhm.
Opa. No i brakuje nam dwóch. A więc idziemy je sobie dorobić. I zaraz nasz domek będzie skończony. 6. No więc... Dobra, idziemy. Już prawie. Kurna. Opa i opa. Nie no, fajnie się prezentuje. Jeszcze pójdziemy sobie to obczaić. Dobra, tak. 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 Nie no. Moim zdaniem spoko, no. Umówmy się. I chyba tak zostanie, bo ozdoby na kolejny odcinek. A więc ja się z wami żegnam. I na razie, pa, pa!